Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie raczki, wszystkie skorpionki i wszystkie rybki i wszystkich przedstawicieli żywiołu wody. Horoskop tygodniowy, kochani, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od 3 do 9 lipca. Zobaczymy, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę. I moi drodzy, takie malutkie ogłoszenie, przechodzimy na taki tryb wakacyjny czytań tygodniowych. Będzie to jeszcze bardziej przyspieszona forma, żeby Wam nie zajmować czasu, wiadomo, każdy chce odpoczywać i ja oczywiście ze względu na to, że są wakacje, mam się kim opiekować w tym okresie, więc też chciałabym jak najmniej czasu poświęcać, ale nie zostawiać Was oczywiście bez przekazu. Także takie malutkie ogłoszonko. Jeśli będę miała możliwość, jeśli będę miała czas, oczywiście będą tradycyjne czytania, ale póki co umówmy się, kochani, że to będzie taki właśnie tryb troszkę przyspieszony, bardziej ekspresowy niż zazwyczaj. Także przygotujcie się na tego typu czytania na najbliższy czas. Dobrze, kochani, no to co? Zaczynamy od zodiakalnego raczka. Raczki moje cudowne, wspaniałe nieboraczki. Kochani, ten tydzień troszeczkę, wiecie, w atmosferze wyłączonych emocji będzie się odbywał. Takiego odrobinkę też strachu przed konfrontacją z ludźmi, przed konfrontacją z różnymi sytuacjami. Możecie poczuć troszeczkę dyskomfort w tym tygodniu, takie obawy też, czy warto coś robić, czy nie warto czegoś robić, prawda? Więc, kochani, więcej bardziej postawcie na działanie, a nie myślenie w tym tygodniu, tak? Bo też to myślenie wasze troszeczkę może być zablokowane, troszeczkę trudno będzie Wam znaleźć wyjścia z różnych sytuacji, więc tutaj warto zwrócić na to uwagę w tym tygodniu. I kochani, jeśli chodzi o pracę, no to w tym tygodniu mam informację tutaj taką, że raczki, niektórzy z Was oczywiście, zbierają się w tym tygodniu na odwagę, żeby odejść z pracy, w której i tak od dłuższego czasu działy się złe rzeczy, od pracy, która nie daje Wam satysfakcji, która nie daje Wam spełnienia, która nie daje Wam też należytych, prawda, dochodów, tak? I w tym tygodniu raczki zbierają się na taką odwagę, żeby wreszcie to przerwać, żeby szukać czegoś nowego. Tylko, kochani, karty w tym tygodniu przestrzegają, wiecie, przede wszystkim przed pochopnymi decyzjami, więc musicie się bardzo dobrze tutaj zastanowić, czy to odejście z pracy będzie dobrym wyjściem, czy ta zmiana będzie dobrym rozwiązaniem, tak? Bo z jednej strony, kochani, dla niektórych może to być strzał w dziesiątkę, faktycznie idziecie po coś nowego, zostawiacie tą robotę dosłownie w cholerę i szukacie czegoś nowego, ale z drugiej strony dla innych może to być powód do zmartwień, nie? Że możecie po prostu podjąć zbyt pochopną decyzję o odejściu z tej pracy i będzie później taki troszkę żal, takie pytanie, kurde, co ja narobiłem? Co ja narobiłem, kiedy mogłem jeszcze się nad tym bardziej zastanowić. Także jeśli chodzi o pracę, uważajcie na takie sytuacje, ale energia sprzyjająca w tym tygodniu na podejmowanie takich decyzji pod warunkiem, moje drogie raczusie, że naprawdę to będzie przemyślane, i naprawdę z udziałem przede wszystkim głowy, logicznie, a nie taka decyzja, wiecie, podjęta pochopnie, bez namysłu. Także tutaj takie energie. Dobra, kochani, miłość. I miłość, no troszkę na takiej, wiecie co, zakłóconej częstotliwości, że ja to tak nazwę. Kochani, związki mogą mieć tę tendencję, związki istniejące, relacje istniejące, taką tendencję do wyciągania problemów z przeszłości, tak? Jeśli macie jakiegoś, <clears throat> prawda, strzelczyka, jeżeli macie jakiegoś lwa lub drugiego raczka rybki, skorpionka, no to te znaki tutaj będą miały właśnie taką tendencję do wyciągania tych potworów z szafy, do wymiatania tych spraw, które kiedyś zostały zamiecione pod dywan, po prostu. Więc troszkę taka zachwiana stabilizacja, zachwiany spokój w związkach mi się pokazuje. I raczusie ani myśleć w tym tygodniu, żeby porównywać swojego obecnego partnera bądź partnerkę do kogoś z przeszłości, do jakiegoś eksa, eksowej. Ani myśleć, bo to naprawdę napyta Wam bidy, narobi Wam problemów w związkach. Także takie tutaj informacje. I raczusie, jeśli chodzi jeszcze o miłość, no to tutaj są powroty kogoś z przeszłości i czy jesteście w związku, czy jesteście singlem, pojawia się ktoś z przeszłości, ktoś, do kogo pałaliście nie byle jakim uczuciem, ktoś, z kim wiążą się jakieś fajne, ciekawe wspomnienia i ta osoba przez to, że się pojawia w Waszym życiu w tym tygodniu, wiecie, to nie musi się tak fizycznie pojawić, ta osoba może się po prostu, wiecie, zobaczycie gdzieś jej zdjęcie, zobaczycie, że pojawiła się gdzieś w okolicy, w której mieszkacie i po prostu, wiecie, wybuchnie taki cały świat tych wspomnień, przez co możecie mieć taką trudność właśnie skupienia się na innych rzeczach. Także tutaj troszeczkę uważajcie i też ani myśleć, jeśli jesteście w związkach, żeby powiedzieć temu obecnemu partnerowi, że o, tutaj wróciła ta osoba, widziałem, zobacz, jak sobie fajnie radzi, jaka jest fajna. Także uważajcie na to przede wszystkim w tym tygodniu, moje cudowne raczki, i pamiętajcie, więcej działania, mniej myślenia, więcej odwagi i logika. I logika, z każdej sytuacji da się wyjść oczywiście jak najbardziej i dbajcie o siebie. Dobra, kochani, jeszcze aniołek. Zapomniałam sobie go wziąć, ale dobrze, że mam pod ręką. <laughs> Jeszcze aniołek na ten tydzień dla Was. Współczuj innym. Współczuj innym i właśnie, współczujcie innym przede wszystkim, bierzcie pod uwagę właśnie w tych związkach, w tych relacjach, żeby za dużo bolesnych słów nie padło, żeby nie porównywać nikogo z nikim, absolutnie, bo kogoś może to mocno zaboleć i tak samo jeśli odejścia z pracy i tak dalej, to warto też się zastanowić, czy to będzie dla Was dobre i czy Wasze odejście nie skrzywdzi jakiegoś współpracownika bądź nawet pracodawcy, chociaż może to źle brzmi, ale warto właśnie by było być może właśnie z pracodawcą, współpracownikami porozmawiać, czy komuś to też nie narobi problemów. Także raczusie, ten tydzień w ten sposób dla Was wygląda. Trzymam oczywiście za Was kciuki na cały tydzień pozytywnej energii.
Skorpioneczki moje cudowne, no ten tydzień troszkę się będzie działo w Waszym życiu i skorpioneczek może się czuć tym troszeczkę przytłoczony, troszeczkę znudzony, a nawet zniechęcony, tak? No podzieje się, troszkę się podzieje zarówno w życiu zawodowym, jak i miłosnym. I wiecie, ja mam takie wrażenie, że skorpionek tego nie będzie potrzebował do końca w tym tygodniu. Nie tych wrażeń, może troszeczkę innych, no ale skorpionek troszkę będzie się jednak na te wrażenia godził, no bo co zostaje, co zostaje. No skorpionku, niektóre sprawy warto odłożyć na następny tydzień, od niektórych spraw też odpocząć, więc jeśli będzie taka możliwość, to oczywiście organizujcie sobie taki czas. I skorpioneczki, praca. Skorpionek w tym tygodniu, no właśnie, troszkę walki, troszkę takiego, wiecie co, walki o to, żeby wykorzystać swój potencjał, swój taki zawodowy potencjał. Moi drodzy, zastanówcie się, co potraficie robić najlepiej, nie? Takie coś, co macie w małym paluszku i bez względu na to, czy to wiecie, umiecie szydełkować, umiecie malować, umiecie śpiewać, nie wiem, puzzle układać, wszystkie takie najdrobniejsze, takie wasze takie drobne talenty, które po prostu przychodzą Wam z łatwością, to warto się zastanowić, skorpionki, czy nie warto zawalczyć o jakąś taką pracę lub jakiś etat, w którym moglibyście rozwijać te swoje umiejętności. Kochani, bez względu na to, no nawet jeżeli jakieś tam całki potraficie sobie ładnie przeliczać, właśnie czy nie warto przetransmutować tych Waszych umiejętności na pracę zarobkową. Być może gdzieś pojawi się informacja, że jest praca dokładnie w tym zakresie, jaki Was właśnie interesuje. Także wiecie, pasja, jeżeli staje się pracą, która jeszcze przynosi dochody, no to chyba nie ma nic piękniejszego, więc nie bójcie się o to, kochani, w tym tygodniu zawalczyć. Tym bardziej, że ja tutaj mam taką informację, że może się pojawić oferta właśnie tej pracy, bądź możliwość właśnie realizowania tego swojego potencjału, drogie skorpioneczki. I teraz tak, tu się pojawiają mi też wiadomości, nie? Ale takie wiadomości, na które należy reagować tak bez zastanowienia. Jakieś właśnie oferty, jakaś nowa praca, jakieś też informacje tutaj od szefa, szefostwa, przełożonych, że być może na coś trzeba nanieść poprawki, być może taka maleńka jakaś gdzieś krytyka, jakaś reprymenda od szefa się pojawia, ale skorpionki absolutnie tego nie zostawiajcie bez echa, tak? Tutaj warto zareagować na te wszystkie oferty, słowa i tak dalej, czy jakieś tam zlecenia, które się Wam pojawiają i nie poddawać się, nie poddawać się, walczyć, dacie radę, zawalczycie, jeśli zawalczycie, naprawdę zobaczycie, jakie fajne tutaj będą efekty tego. Także wszelka krytyka, wszelkie poprawki, wszelkie oferty czy zaproszenia na rozmowy, przygotujcie się jak najbardziej i walczcie o swoje, bo jesteście w stanie o to zawalczyć, moje drogie skorpionki, jeśli chodzi właśnie o pracę. I lecimy, kochani, szybciutko do miłości i w miłości, no właśnie, tu też się będzie działo. Skorpioneczki, Mnóstwo ognia, mnóstwo namiętności, mnóstwo, wiecie, takich samozapłonów, można powiedzieć, miłosnych, tak? Flirty, romanse tu mi się pokazują jak najbardziej. I no dosłownie, tu będą dosłownie seksy, nie? Na blacie, w kuchni, a nawet w jakichś przypadkowych miejscach, tak? Więc możecie się na to szykować, jeśli interesują Was jakieś flirty. Z tym, że tutaj mam też informację, drogie skorpioneczki, że to, co mogłoby się wydawać, że miało być tylko chwilówką przygodą, taką jednorazówką, nie? No to może się przerodzić w tym tygodniu w coś więcej, w coś bardziej. Także tutaj na to się przygotujcie. Może to być coś ognisty, może to być jakiś baranek, lew, strzelec, ale to nie muszą być te znaki, ale będzie się działo tutaj. I skorpioneczki, ktoś się będzie Wam w tym tygodniu bardzo podlizywał, nie? Będzie Was czarował, będzie, nie wiem, odprawiał wszelkie tańce godowe i w ogóle właził Wam w dupkę, za przeproszeniem, bez wazelinki. Tylko ta osoba może to robić tylko i wyłącznie po to, żeby dostać to, czego chce. A czego chce, to już wiemy, prawda? Bo już to przed chwilą powiedzieliśmy. No, jak już dostanie to, czego chce, no to albo sobie pójdzie dalej szukać, albo zostanie. I to już zależy przede wszystkim od tego, jak wy, skorpionki, będziecie podchodzić do tej znajomości, która się tutaj rozwija, tak? Więc albo przekonacie sobą tą osobę, tak, do siebie, albo po prostu rozejdziecie się w takim pokojowym nastawieniu. W związkach dokładnie dzieje się to samo. Dużo ognia, dużo takiej potrzeby, żeby coś się w tym związkach działało, żeby nie było rutynowo. Też takie wybuchy namiętności się pojawiają i bardzo fajnie, bo to są dwie energie, które pokazują, że zarówno skorpionek, jak i partner, partnerka skorpionka bardzo chętnie będzie podejmował takie właśnie zabawy dla dorosłych, także skorpioneczki, dużo się będzie oczywiście działo. Także ten sposób dla Was. Zobaczmy jeszcze oczywiście szybciutko aniołka, tradycyjnie, o nim zapomnieć nie możemy. Znajdź swoją wewnętrzną równowagę. Właśnie, skorpioneczki, tak jak mówiłam na samym początku, możecie się czuć zmęczeni, tacy przemęczeni tym wszystkim, właśnie tym, że tu się dużo dzieje, w pracy szybkie akcje i reakcje, w miłości, no to już w ogóle będzie aż płynęło. I możecie się czuć tacy znudzeni, więc taka wewnętrzna równowaga, chwilę dla siebie, chwilę dla odpoczynku, chwilę dla namysłu i ten tydzień powinien być jak najbardziej pozytywny. Szukajcie tej równowagi, bo jeżeli zarówno w życiu tym miłosnym, osobistym, jak i tym zawodowym dzieją się różne rzeczy, to czasami jesteśmy tacy rozproszeni, więc dbajcie o siebie, szukajcie tej równowagi, znaleźć taki zdrowy balans pomiędzy tym, co się dzieje, a pomiędzy tym, czego chcemy. Także skorpioneczki, życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia, mnóstwo pozytywnej energii, a ja przechodzę do kolejnego znaku. Rybeczki, rybeczki moje kochane, no ten tydzień będziecie pływać w takiej troszeczkę energii drobiazgowości, zastanawiania się, analizowania i przyglądania się szczegółom i mało tego, powiem Wam, drogie rybeczki, że bardzo dobrze, abyście właśnie się na tych szczegółach, detalach skupiły w tym tygodniu, tak?
Bo wiecie, te inwestycje, jakie podejmujecie w tym tygodniu, czy to osobiste, czy to też zawodowe, będą dość istotne na przyszłość. One rokują na przyszłość i będą mogły mieć wpływ na Wasze kolejne losy zawodowe i miłosne. Za chwileczkę do tego przejdziemy. Wiecie, tu jest taka energia dla Was na ten tydzień, żeby tak, no właśnie, skupić się na tych drobniakach w portfelu. Wiecie, o co chodzi, bo bardzo często mamy tendencję do tego, że patrzymy na te pieniądze, które szeleszczą, prawda? Bo nam się wydaje, że tego jest dużo, ale nie patrzymy na te drobne, to co brzęczą. Czasami się okazuje, że te brzęczące mają większą wartość niż te szeleszczące. I to taka, wiecie, taka troszeczkę metaforą mówię do Was, rybeczki, ale ten tydzień niech będzie tygodniem, kiedy skupiacie się przede wszystkim na szczegółach i macie na uwadze własne takie dobro i takie inwestycje, które będą rokowały na przyszłość. I drogie rybeczki, jeżeli chodzi o pracę, to ten tydzień jest bardzo dobrym tygodniem, jeśli chodzi o rozwijanie swoich pasji. Co ciekawe, przed chwilą Skorpion miał bardzo podobny przekaz i też tam była mowa o tym, że właśnie rozwijacie swoje pasje, transmutujecie te pasje na na przykład pracę zarobkową, na coś, na czym można po prostu najzwyczajniej w świecie zarabiać. Także bardzo taki sprzyjający tydzień dla wodnych znaków, jeśli chodzi o rozwój pasji. Tylko rybeczki, pamiętajcie o tym. Pojawią się szanse jak najbardziej i pasja pasją, zainteresowanie zainteresowaniami, prawda? Ale praca też jest pracą, więc żeby móc wykorzystać te swoje umiejętności, te swoje zdolności i talenty po to, żeby zarabiać, no to warto tutaj opracować jakiś biznesplan, włożyć jakiś nakład pracy, bardzo dokładnie opracować strategię, żeby to wszystko było dopięte na ostatni guzik, prawda, żeby to wszystko było też zgodne dosłownie z prawem, wszystkie te urzędowe sprawy pozałatwiać i jak najbardziej możecie ruszać z takimi swoimi pomysłami, tak, swoimi pomysłami, własną firmą i tak dalej. I drogie rybeczki, przede wszystkim teraz taki szybciutki przekaz dla rybek, które były na tak zwanym wylocie, nie, w pracy. Tutaj mam pokazaną informację, że jednak to szefostwo daje rybkom drugą szansę. Że jednak dobra, no to tu może już były plany, że rybeczki po prostu <laughs> zostają zwolnione, ale nie, szefostwo dochodzi do wniosku, że dobra, coś jeszcze do poprawki, rybeczki dajemy, dostajecie drugą szansę, wykaż się tym razem, pokaż co potrafisz, bo być może ta decyzja dla tego szefostwa okazuje się w tym tygodniu zbyt pochopna. Także tutaj też rybeczki dobra wiadomość, zwłaszcza jeśli obawialiście się o utratę danego stanowiska czy etatu. Ogólnie właśnie na drobne rzeczy zwracajcie uwagę, tutaj przygotowania do wszelkich rozmów i tak dalej. I pokazuje się oczywiście jak najbardziej nowa szansa. Dla rybek poszukujących pracy również pojawiają się szanse, tylko troszeczkę możecie mieć malutkie schodki, kochani, bo no dosyć ciężka rozmowa przed Wami, dosyć ciężka rozmowa kwalifikacyjna, ale jeśli się przygotujecie, to jak najbardziej tak od strony też, wiecie, tej formalnej, to jak najbardziej macie szansę zdobyć tą pracę, ale ja mam wrażenie, że rybki też urokiem osobistym dużo zdziałają w tym tygodniu, także.
<laughs> Wiecie, jak się uśmiechać. Dobra, rybeczki i ich i miłość. Rybki, rybki, rybki. Tu jest taki troszkę w tym tygodniu obłęd dowodzenia samemu sobie albo próby udowodnienia samemu sobie, że jest dobrze, kiedy tak naprawdę nie do końca w związku dzieje się dobrze, tak? Gdzieś są jakieś relacje, które idą w złą stronę, relacje istniejące, jak również takie związki, znajomości, za szybko chcę powiedzieć, znajomości, które pojawiają się w tym tygodniu, tak? Idzie to troszeczkę w złą stronę. Mowa teraz o takich relacjach i takich znajomościach, gdzie to wszystko jest oparte raczej na fizyczności, tak? Wiecie, dosłownie na tym takim przyciąganiu, na tej chemii, na tej takiej seksualności i mam wrażenie, że to stało się lub stanie się z czasem takim uzależnieniem, że trudno Wam się będzie uwolnić z jakiejś relacji, z jakiejś znajomości właśnie ze względu na to, że ta osoba jest taka pociągająca. Tylko zobaczcie, zastanówcie się, przyjrzyjcie się właśnie tym szczegółom, o których na początku mówiłam, czy to nie staje się zbyt ryzykowne, nie? Gdzieś są jakieś rybki, które próbują na siłę ukryć fakt, że związek, w którym są, staje się toksyczny, staje się więzieniem, staje się takie troszeczkę bardzo przytłaczające i tutaj wszystkim naokoło rybki tłumaczą, że jest cudownie, że jest wspaniale, kiedy w rzeczywistości w domu dosłownie hodują jakiegoś takiego potwora, więc tutaj troszeczkę też przestroga dla rybek. Tam, gdzie jest źle, wiecie o co chodzi. Szczegóły, szczegóły i na pewno te szczegóły pokażą Wam, gdzie jest źle i dlaczego. Także nie ma co ukrywać tego, co się dzieje źle w naszym życiu osobistym. Dobrze, rybeczki, zobaczmy jeszcze szybciutko aniołka. Tradycyjnie aniołek niech nas nie omija, jego złote kluczyki. Uporządkuj swoje myśli i uczucia. Rybki, uporządkujcie, bo tutaj, tak jak mówię, w tej pracy są szanse, ale tu musi być porządek, tu nie może być chaosu, tutaj musi być biznesplan, musi być strategia, tak? Więc tutaj to uporządkujcie. No i tak samo w tych związkach zastanowić się, czy potrzebujecie tylko takich przygód typowo seksualnych, czy potrzebujecie tego mocnego przyciągania, które staje się toksyczne, uzależniające, czy jednak potrzebujecie więcej wolności i swobody w swoim życiu. Także rybeczki, taki tydzień dosyć intensywny i skupiony właśnie przede wszystkim na działaniu, ale pamiętajcie, diabeł tkwi w szczegółach, także zwracajcie na to uwagę i to na pewno pomoże uporządkować nie tyle myśli i uczucia, ale i całe wasze życie. Także rybeczki moje cudowne, życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia, mnóstwo pozytywnej energii na cały tydzień. Oczywiście widzimy się, słyszymy niebawem i tak jak mówiłam, na tym oczywiście kończymy i tak jak mówiłam, moje rybki, w ogóle wszyscy wodni, na razie tryb wakacyjny czytań tygodniowych, ale Was nie opuszczę. Także życzę pięknego, wspaniałego tygodnia. Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja się żegnam grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!